Wyrusz na poszukiwania Złotego Miasta. Zorganizuj ekspedycję i udaj się w podróż przez południowoamerykańską dżunglę. Będziesz potrzebował dobrego planu, doświadczonych poszukiwaczy i przewodników oraz odpowiedniego sprzętu. Zatrudnisz zwiadowcę, czy skorzystasz z pomocy tubylców? Wybierzesz podróż statkiem, czy wynajmiesz samolot? Twoim zadaniem jest odnalezienie legendarnego miasta zwanego El Dorado.
Wita się Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Wydawnictwo Nasza Księgarnia w zeszłym roku uraczyło nas grą Wyprawa do El Dorado e, znanego autora Reiner Knizia.
W grę Wyprawa do El Dorado będzie grać od dwóch do czterech osób. Każdy z graczy powinien mieć przynajmniej dziesięć lat, a sugerowany czas rozgrywki to około czterdzieści pięć minut.
Wyprawa do El Dorado zajmuje dosyć wysokie miejsce na Board Game Geeku, bo aż sto dziewięćdziesiąty dziewiąty. Wydaje mi się, że jak na grę familijną, yy, grę raczej prostą, jest to dosyć wysoka pozycja.
Mhm. Właśnie, bo w kategorii gier familijnych e, Wyprawa do El Dorado utrzymuje się na poziomie dwudziestym pierwszym, a to już jest całkiem niezły wyczyn.
Jej średnia to bodajże siedem sześć, więc to też już sugeruje, że gra będzie dobra. Możemy ją nabyć za około osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć złotych w dobrych sklepach z planszówkami. Jej cena sugerowana to sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć, jakoś tak? sto dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia bez kilku groszy.
No, tak jak Krzyś nie przepada za grafikami pana Klemensa, tak ja, widząc pana Vincenta, też nie jestem do końca przygotowana, choć chociażby w Nagarai nie do końca mi to przeszkadzało.
No właśnie, no właśnie, tam...
Nie wiem, od czego to zależy, no...
Ale widać podobieństwo, prawda? Jednej gry do drugiej. Gościu ma, ma rękę do tego.
Tak, ale tam jakoś tak, no nie, nie przeszkadza mi to zupełnie, a tutaj jednak te grafiki, tak patrzę na nie, to jest takie, mm, nie.
Mhm. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Nie wiem.
A Krzysiek znowu mówi, że to jest ładne, więc jak to, <laughs> jak to się dzieje?
Jest bardzo ładna gra. Weź.
Jest spore opakowanie, ale też jest sporo rzeczy rzeczywiście w środku. E, mamy takie duże kafle, z których będziemy budować e, za każdym razem plansze.
Mhm.
Mamy tutaj trzy warianty, łatwy, średni, trudny. Jeżeli jesteśmy na samym początku naszej drogi z wyprawą, to oczywiście sugerowane są te łatwiejsze mapy, ale jak już jesteśmy, wiecie, wprawieni, doświadczeni, przy, umiemy się przedzierać przez dżunglę, czy też wiosłować przez pół właśnie planszy,
Mhm. Wiemy, jak używać maczety, żeby nie odrąbać sobie głowy.
tak, to możemy spokojnie wybrać wariant trudny. Budując planszę z pięciu takich, no, no, sporych bloków, będziemy potrzebować jednak trochę miejsca, więc zagospodarujcie sobie tak miejsce, y, na stole, żeby rzeczywiście się to wszystko zmieściło.
Mhm. Tak. Zawsze można planszę zbudować taką zawiniętą, jak kocioł czarownicy, prawda?
Jeżeli chodzi o jakość elementów, to powiedziałabym, że stoją na wysokim poziomie. Mamy tutaj żetony, mamy tutaj te e, rzeczywiście plansze, mamy też karty.
Mhm.
Kartami cały czas będziemy narabiać, cały czas będziemy je tasować i mieć je w użytku, mieć je w ręce, więc tutaj sugerowałabym raczej zakoszulkowanie, bo e, jak to zresztą przy deck buildingach.
Tak, tak.
No cały czas tasujemy, cały czas nimi działamy, więc
Mhm. Tym bardziej, że karty mają białe naroże. Może to będzie powodować to, że same grafiki nie będą się wycierać, no ale od macania paluchami, no prędzej czy później te karty najczęściej używane będą po prostu brudne. A te rzadziej używane <laughs> będą czyste i strasznie to widać, jeżeli zrobimy sobie jakąś talię, prawda, popatrzymy od boku i aha, tutaj może być karta startowa, a tutaj może być ta karta, którą sobie...
w talizmanie tak mamy. <laughs> Te dodatki, w które najrzadziej się grało, są piękne, bielutkie, a talia startowa
No widzisz. Mhm. Mhm. A, pod, a podstawka jest e, brązowa wręcz, nie? W środku pudełka znajduje się kartonowy insert, który idealnie wpisuje się właśnie w klimaty wyprawy do El Dorado. Ale co jest ciekawe, jest tam też taka plastikowa przekładka, która będzie chroniła ten kartonowy insert przed elementami, które będą luźno latać w pudełku. No, nie spotkałem się wcześniej z podobnym zabiegiem w jakiejś innej grze.
bardzo sympatyczna.
Mhm.
Po tym, jak wybudujemy sobie już planszę, przez którą będziemy się dzielnie przedzierać, każdy gracz otrzymuje talię startową, gdzie będziemy mieć e, globetrotterów, będziemy mieć marynarzy, czy też będziemy mieć turystkę.
Mhm.
E, każda z tych kart będzie przynosić nam e, bonusy właśnie do przemieszczania się po planszy, ale możemy również nimi kupować karty z rynku. Na rynku mamy dostępne sześć rodzajów kart. Jeżeli któryś stos się wyczerpie, następuje to dość szybko, bo tylko trzy kopie danej karty rzeczywiście występują w grze, to możemy wziąć którąś z kart, które znajdują się ponad naszym rynkiem i właśnie uzupełnić to miejsce, jeżeli będziemy chcieli kupić akurat tamtą kartę.
Mhm.
Są karty tańsze, są karty droższe.
Mhm.
I teraz tak, yy, trzeba znaleźć złoty środek, bo nie można kupować samych drogich kart i na przykład nie mieć, nie mieć nagle jak się przedostać przez wodę, bo nie mamy nic niebieskiego. Nie mamy kapitana, nie mamy marynarza, nie mamy nic.
Żadnego marynarza, kapitana. No, zdarza się to.
Trzeba obrać tak strategię, żeby nie zablokowało nas w pewnym momencie na przykład na środku jeziora, bo nie mam kapitana, nie mam marynarza, nie mam się jak ruszyć. No i co? No właśnie, trzeba mm, tak dobierać te karty, tak kupować te karty, żeby talia była na tyle różnorodna, żebyśmy mogli jednak się w jakiś sposób płynnie poruszać przez planszę.
Poruszanie się po planszy następuje po zagraniu karty o odpowiednim symbolu.
Jeżeli na planszy mamy dwa symbole maczety, to nie możemy zagrać dwóch globtroterów, gdzie globtroter ma tylko jeden symbol maczety. Musimy zagrać taką kartę, która zapewni nam przynajmniej te dwie maczety. Nadwyżkę możemy wykorzystać na poruszanie się przez dalsze pola, o ile jest taka możliwość, prawda?
Tak samo działają wiosła i tak samo działają monety.
Mhm. Na planszy są też specjalne pola, które będą mówić nam, że musimy odrzucić z ręki jedną, dwie lub trzy karty, aby wejść na takie pole. Od czasu do czasu spotkamy też bardzo specyficzne pole na planszy, gdzie będziemy mogli usuwać karty z naszej talii w celu oczyszczenia sobie naszej talii, żebyśmy no, nie musieli ciągle wyciągać tych najsłabszych kart.
Jest też wariant jaskinie, który mówi, żeby uzupełnić takie konkretne pola na każdej e, z części plansz, bo jest jedno takie pole.
Mhm.
E, czterema zakrytymi żetonikami właśnie jaskini będziemy mogli przeprowadzać w niej eksplorację i myślę, że to jest bardzo fajny zabieg i w ogóle już na samym początku rozgrywki, przy pierwszej partii moglibyśmy się do tego zastosować, bo to nie jest ani trudne, ani żadne, a jednak jakieś tam urozmaicenie jest i jest mega spoko. Nie możemy zapominać o najważniejszym, przecież to jest wyścig. Pierwsza osoba, która dopadnie Eldorado i wytrwa tam ostatnia do końca tury, wygra grę.
Mhm. Tak.
I teraz tak, grając dwie osoby, tak jak my, dostajemy po dwa znaczniki. I tych, tak, yy, dwa pionki.
Dwa pionki. Mhm.
I te dwa pionki muszą trafić oba pionki. Muszą trafić właśnie w tamto miejsce, tak?
Powiedzmy, że na metę.
Ile jest blokowania po drodze? Ile jest e, utknięcia, czy też właśnie jakichś zastojów, ponieważ chcieliśmy zrobić na złość i nie przepuścić, a ktoś poszedł boczną drogą, a my stoimy jak takie buki, bo nie możemy się ruszyć.
Mhm. Opowiem Wam takie dwie, dwie, dwie sytuacje, które były ostatnio na naszym stole. Pierwsza sytuacja, ja wyprzedziłem Karolinę w rozgrywce dwuosobowej, prawda? Ja wyprzedziłem Karolinę i stanąłem na tym miejscu, nie ruszałem się. Wiedziałem, że ona będzie miała problemy, żeby się przebić, musiałaby lecieć naokoło planszy i tak też zrobiła, a ja ten czas wykorzystałem po to, aby swojego drugiego pionka, który był no, całkiem daleko z tyłu, przesunąć go sporo do przodu i właściwie to się te pioneczki pokryły, także później szliśmy łeb w łeb. Inna sytuacja była taka, gdzie Karolina chciała mnie wyprzedzić i faktycznie wyprzedziła mnie, tylko tak się, tak się wtarabaniła w takie pole, gdzie no później przez praktycznie pół rozgrywki nie mogła z niego wyjść.
Zablokowałam. Utknęłam.
Mhm. I to na dobre.
Utknęłam. <laughs> Na serio. I to było trochę wkurzające, bo jednak ten dociąg kart, mimo tego, że karty ja znałam, tak?
Mhm.
I wiedziałam, co tam jest, to dobór jest losowy i to, czy siądzie, czy nie siądzie, no to, to już zależy od losu, tak?
Ale, ale to jest deck building. Tym się charakteryzuje deck building.
Tak, i tak wiecie, no dociągałam te karty, tak patrzę i takie Nie w tej turze, może w następnej. Dociągam, nie w tej turze. Kurde, to było takie mega wkurzające.
A ta druga sytuacja, o której mówiłem, była podczas rozgrywki czteroosobowej, także Karolina nie miała drugiego pionka takiego alternatywnego, żeby na przykład nim się ruszyć. No.
Yes! To było takie smutne, kiedy oni już byli tam gdzieś przy mecie, a ja utknęłam gdzieś tam na środku, wiecie, naszej trasy i to było takie, mm, okej, no ja stoję dalej.
W połowie.
Ale mimo tego, że takie rzeczy i sytuacje rzeczywiście się zdarzają, nie odrzuciło mnie od tej gry i generalnie ja lubię w to grać, mimo tego, że rzeczywiście um, nasze decyzje, niekiedy bardzo nietrafne, mogą mieć skutek taki dalekosiężny, bym powiedziała.
Mhm. Bardzo dalekosiężny.
Mimo że takiej negatywnej interakcji, stricte negatywnej interakcji tutaj nie ma, to zastępowanie sobie drogi, zmuszanie kogoś, żeby poszedł dookoła, jest tak negatywne i irytujące.
Mhm.
<laughs>
Oj, potrafi, potrafi.
Musimy się nastawić na to, że mimo że siadamy do gry rodzinnej, gry, gdzie jest wyścig i w ogóle będzie fajnie i przyjemnie, to może być zgrzyt. Może być zgrzyt i na spokojnie trzeba do tego podejść, tak?
Oj, może być. Ale to dużo zależy od tego, jak ułożymy sobie naszą planszę, bo są tereny, które nie będą powodowały żadnych problemów, łatwo się przez nie przedostać.
No po prostu człowiek leci, jak rakieta.
I tak, tak, koszt, koszt, koszt każdego z pól jest taki jeden, dwa, trzy, to już jest rzadkość, prawda?
Fu, maczetą po prostu przebijam.
Ale są też takie plansze, gdzie no, musimy robić slalom między górami, takim jakby wąwozem, prawda? I tam już faktycznie, jeżeli pójdzie jeden gracz, no to może przyblokować całą resztę.
I w pełnym składzie, i grając w dwójkę, bawiłam się przednio, mimo tego, że były rozgrywki, <laughs> gdzie mój level irytacji po prostu był mniej więcej taki, no nie? To ja i tak y, bardzo lubię wyprawę do El Dorado, mimo tego, że grafiki, no po prostu graficznie ta gra tak bardzo mi nie leży. Ja nie mówię tutaj o planszy, bo plansza jest spoko, jest czytelna, wszystko jest widoczne, symbolika, y, jakość wykonania jest na najwyższym poziomie naprawdę.
Mhm.
Tylko, tylko ta kreska, no nie wiem. Gra jest bardzo regrywalna i w dwie osoby, i w trzy osoby, i w cztery osoby, bo jednak ta plansza będzie się zmieniać.
Mhm.
Inne karty będą, e, myślę, też e, dostępne na rynku. E, chyba że będziemy grać cały czas z tymi samymi osobami, to już e, będą mieli, miały prawdopodobnie jakąś tam strategię obraną. Budowa planszy jednak ma e, różne warianty.
Muszę tutaj jeszcze zaznaczyć, że gra troszkę traktuje graczy na równo. Niezależnie od tego, jaką strategię by nie obrali. Nie tak dawno mm, graliśmy właśnie wyprawę do El Dorado z Karoliną i w, z tego, co ja zauważyłem, wybraliśmy całkiem inną strategię. Karolina poszła jednak w te droższe karty i leciała przez środek, tak żeby skrócić sobie tą drogę, prawda?
Kto bogatemu zabroni.
No właśnie, kto bogatemu zabroni. I e, ja postanowiłem nie lecieć, nie pchać się przez te najdroższe pola na planszy, tylko lecieć okrężną drogą. I skończyło się to tak, że do mety dotarliśmy właściwie tak samo.
No, w jednej turze.
I wiecie, co było najgorsze? Że skończyliśmy rundę, ja wlazłam jako pierwsza drugim e, pionkiem rzeczywiście na e, metę.
Mhm.
Krzyś ostatnim dociągiem i tylko i wyłącznie dlatego, że miałeś kartografa. Dociągnąłeś dwie karty i dostałeś ten niebieski.
Tak. Dostałem kapitana.
Dostałeś kapitana i wszedł. I ja takie, i co teraz? A on, no, blokady. Ile masz? Dwie. A ty? Trzy.
A co to są blokady? Blokady to są takie zygzaki jakby, takie specjalne żetony oddzielające jeden, jeden kafel terenu od drugiego kafla terenu. I żeby pokonać taki, taką barykadę...
Pierwsza osoba, która chce pokonać taką blokadę, musi opłacić jej koszt.
Mhm, pier... Dokładnie.
Czyli jeżeli na barykadzie mamy jedną maczetę, to my musimy odrzucić kartę z jedną maczetą i wtedy ta blokada y, ląduje u nas, a plansza się zsuwa.
Mhm.
To też jest fajny zabieg, bo nawet osoba, która się rozpędzi i leci po prostu jak rakieta, wsiu, do przodu, no nie? To może ją w pewnym momencie dokładnie troszeczkę przyblokować, to jest okej, właśnie żeby troszeczkę podgonić tą osobę, która tak popędziła do przodu.
No, ta barykada ją tak troszkę powstrzymuje. No i, no i to jest e, też powód, to znaczy powód, e, rozwiązanie do rozstrzygania remisów. Ten, kto ma najwięcej więcej barykad, no wygrywa.
Niby sensowne i sprawiedliwie, ale wczoraj się czułam bardzo niesprawiedliwie potraktowana. A teraz już tak podsumujmy sobie, okej? Plusy, minusy, co nam się podobało, co nam się nie podobało.
Jasne.
Słuchajcie, yy, podoba mi się jej cena. <laughs> Zacznijmy tak bardzo materialnie. Podoba mi się jej cena, bo dokładnie, mamy sto dwadzieścia złotych sugerowaną i mamy te osiemdziesiąt złotych, powiedzmy osiemdziesiąt pięć, cenę, za którą możemy ją rzeczywiście kupić w sklepach z planszówkami.
W stosunku do zawartości. Mhm. To jest dobra cena.
Słuchajcie, za taką cenę i za taką jakość, za tą ilość elementów i, i za regrywalność, słuchajcie, no, no wypas, naprawdę sztos.
Mhm.
Ponadto y, jakość wykonania elementów jest bardzo, bardzo sympatyczna, bardzo w porządku, mimo tego, że kreska mi zupełnie nie leży.
Mi osobiście nie przypadły do gustu białe ramki na kartach. Nie jestem ich zwolennikiem. Wydaje mi się, że to wygląda niezbyt estetycznie. Może do... O, cześć Rolek. Może do gier imprezowych by się to bardziej nadało, ale tutaj, gdzie mamy naprawdę ładne grafiki, ja bym wolał je wyeksponować na pełnej karcie i wykonać je w technologii druku spadowego, czy tam offsetowego. Nie wiem do końca, jak to się nazywa.
Ale wiesz co, ta biała ramka jest właśnie po to, żeby kart nie niszczyć i żeby się nie ścierały, więc według mnie y, ten zabieg jest, no cokolwiek, mi to jakoś bardzo wizualnie nie przeszkadza.
Mm. Może, może technicznie to się sprawdza, ale wizualnie dużo lepiej wyglądają karty, które są wydrukowane na całej karcie.
Cześć, Grubek. Mamy tutaj proste zasady i nawet dzieciaki, właśnie jakieś takie młodsze, no nie, po wytłumaczeniu, po rozegraniu powiedzmy tam dwóch, trzech ruchów, załapią, o co w tym chodzi i, i będą lecieć.
Mhm.
I mimo tego, że niby jest prosto, niby jest niewymagająco, to jak przychodzi co do czego, to naprawdę zażarcie walczymy o, o to, żeby się przebić przez tą dżunglę.
Mhm. Tak, bo gra, gra nie jest skomplikowana, ona jest prosta.
Mm-mm.
To jest deck building połączony z chodzeniem po planszy. Wykładam kartę, przesuwam pionka, wykładam kartę, przesuwam pionka. Wykładam inną kartę, kupuję kartę do swojej talii, żeby ją wzbogacić.
Jako gra rodzinna myślę, że się bardzo fajnie sprawdzi. Jeżeli szukacie yy, jakichś takich bardziej zaawansowanych gier. Może już nie do końca, bo jednak zasady są prościutkie, raczej bym to traktowała wtedy jako jakąś rozgrzewkę, aniżeli jako grę taką konkretną, w którą y, chcemy zagrać.
Mhm.
To zależy też dużo od towarzystwa, ale jeżeli macie dzieciaki, chcecie je czymś zająć, y, czy też po prostu szukacie jakiejś takiej lekkiej gry rodzinnej, to myślę, że właśnie wyprawa do El Dorado całkiem fajnie się sprawdzi, o ile Wam grafiki y, nie przeszkadzają. Mi ciut przeszkadzają, ale na przykład, ale ja lubię, ja lubię w to grać, tylko, no mówię, no wizualnie to jest takie eh.
No i ty z tymi, z tymi grafikami.
I co mnie wkurzyło podczas kilku rozgrywek, to że utknęłam. To było trochę mojej winy w tym wszystkim.
No i to była bardzo twoja wina, bo chciałaś, chciałaś przycwaniaczyć i...
Ale utknęłam. No i się stało, jak się stało. No cóż, ale e, takie rzeczy też się mogą zdarzyć. Mamy tutaj też no, nutkę negatywnej interakcji właśnie w postaci tego blokowania, e, jakiegoś takiego złośliwego postawienia pionka w tamtym miejscu i się nie ruszenie. No, bywają takie sytuacje, więc też miejmy to na uwadze. I jeżeli ktoś nie lubi e, negatywnej interakcji, czy też bardzo mu przeszkadza, no to spróbujcie sobie najpierw, żeby, żeby później się nie okazało, że no nie dacie rady, bo na przykład ktoś za bardzo Wam przeszkadza. Krzyś popełnił unboxing oraz sesję zdjęciową tej gry, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zaglądajcie na nasze social media, Facebook, Instagram. Oczywiście wszystkie linki Wam zostawię w opisie na dole, a na chwilę obecną zachęcam Was do komentowania, do subskrypcji, do kliknięcia w dzwonek, żebyście byli na bieżąco z naszymi materiałami. Czekamy również na Wasze łapki w górę! I yy, no, życzymy Wam miłego dnia, miłego dnia. Hashtag zostań w domu, pamiętajcie. No, to do następnego odcinka. Pa, pa.
Cześć.